To jest niezależna, przenośna elektrownia słoneczna, którą możecie sobie uruchomić wszędzie, no i z niej korzystać. sto dwanaście stopni, słuchajcie. Wszystkie trzy fazy się, <laughs> słuchajcie, świecą, czyli moje oszustwo zadziałało, no i mamy prąd. sto cztery waty ładowania z gniazda zapalniczki w samochodzie. Siema, jak się domyślacie, dzisiaj na kanale będzie przenośna stacja zasilania. Dawno nie było czegoś takiego u mnie na kanale, więc dzisiaj wlatuje FOSSiBOT F dwa tysiące czterysta, czyli w sumie jak sama nazwa wskazuje dwa tysiące czterysta watów mocy wyjściowej. Będzie oczywiście panel słoneczny, którym można ją naładować. A najciekawsze jest to, że tą stację możecie kupić za nieco ponad trzy tysiące złotych na geekbuying kropka p l, oczywiście z kodem rabatowym Simon sześć. Zachęcam, link w opisie. Tradycyjnie sprawdzę ją na wszelkie możliwe sposoby, czyli będziemy zasilać nią wszelkie różne urządzenia. Sprawdzimy tą moc wyjściową, podłączymy ją do mojego domu, żeby zasilić cały dom. Mm, tak zawsze robię w każdym odcinku z każdą stacją. Sprawdzimy sobie wszystkie tryby ładowania, czyli ładowanie z sieci, ładowanie z samochodu, ładowanie z panela słonecznego, wiadomo. Ale najpierw, y, może krótka specyfikacja, żebyście sobie zobaczyli, co ta stacja oferuje, jakie ma parametry, jakie ma wejścia, wyjścia i w ogóle jak wygląda. Zapraszam. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to oczywiście wyświetlacz, który no, wygląda całkiem przejrzyście, bym powiedział. Po lewej stronie mamy moc wejściową. W tym momencie stacja jest niepodłączona do niczego, więc się nie ładuje. Po środku mamy stan naładowania sześćdziesiąt cztery procent teraz i po prawej stronie moc, jaka jest aktualnie na wyjściu. No też nie korzystam z niej, więc moc jest zerowa. Po lewej stronie jest sekcja D C. Tutaj mamy dwa wyjścia na taką standardową zapalniczkę samochodową, czyli możecie sobie tutaj podłączyć różne urządzenia, które zazwyczaj podłącza się w samochodzie, więc dla osób, które gdzieś tam sobie podróżują, y, kamperami, czy gdzieś tam sobie wyjeżdżają na wakacje, to jest ważna rzecz, bo na pewno mają takie urządzenie te osoby. Całkiem nieźle zabezpieczone są te wyjścia takimi gumowymi klapkami, także to jest spoko opcja, żeby nie uszkodzić tych gniazd. Tu są dwa wyjścia, również dwunastowoltowe, trzyamperowe, po prostu na takie złącza. Jeśli macie jakieś urządzenia, które można tutaj podłączyć w ten sposób, no to jest taka opcja. Włącz, wyłącz sekcję. Prawa strona. Z prawej strony mamy sekcję U S B, czyli wszystkie wyjścia U S B pod tymi klapkami. I tak samo zabezpieczone dosyć solidnie. Tutaj mamy dwa wyjścia U S B A, czyli takie zwykłe wyjścia. Natomiast tutaj mamy cztery wyjścia U S B C, ale trzy wyjścia są dwudziestowatowe i tylko jedno stuwatowe. Nie wiem czemu, powinny być co najmniej dwa stuwatowe, jest tylko jedno. To mi się nie do końca podoba. No i po środku lampeczka, która rozświetli Wam kampera, namiot, czy gdzieś tam przy ognisku, jeśli zabierzecie tą stację ze sobą. Jest też, e, sygnał ostrzegawczy i chyba S O S, także Wszystko, co trzeba, jest. Dobra, lewa strona stacji tak wygląda. Tutaj pod klapką macie wentylatory, które chłodzą tą stację, także to powinno być otwarte, jeśli korzystacie ze stacji. Natomiast na dole mamy przede wszystkim wejście takie standardowe trzypinowe, takie jak wtyk do komputera, którym po prostu naładujecie tą stację bezpośrednio z sieci. I po prawej stronie X T dziewięćdziesiąt wtyka, czyli zasilanie D C. Tutaj maksymalny woltaż pięćdziesiąt woltów. Możecie sobie podłączyć panel słoneczny. No i w zasadzie ewentualnie możecie również podłączyć tutaj wtyczkę, dzięki której naładujecie tą stację z samochodu, na przykład z dwunastu woltów. Po prostu zaraz Wam pokażę, bo to wszystko jest tutaj u góry schowane pod klapką. Druga strona. No i tutaj macie całe clue, całą esencję tej stacji, czyli trzy gniazda dwieście trzydzieści woltów, pod które możecie sobie dosłownie podłączyć wszystko, byle nie przekraczało dwa tysiące czterysta watów mocy. Może to być czajnik, może to być suszarka do włosów, może to być komputer, laptop, dosłownie może to być wszystko, bo ta stacja jest zabezpieczona, wszystko, prąd jest stabilizowany generalnie, także nie powinno być tutaj żadnego problemu, jest pełna sinusoida. No właśnie po to te stacje są robione, żeby móc zasilić z nich wszystko. Zobaczmy, co mamy u góry. Przede wszystkim uchwyty do noszenia. dwadzieścia dwa kilogramy to jest waga tej stacji, więc dobrze, że coś takiego tutaj jest, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, co kryje się pod tą klapką. Bo tutaj macie przewody do obsługi tej stacji i są tutaj wszystkie potrzebne przewody, czyli przede wszystkim kabel, o którym wspomniałem, trójpinowy do ładowania po prostu tej stacji bezpośrednio z gniazdka, czyli z sieci. Drugi przewód to jest przewód, który kończy się wtyką X T dziewięćdziesiąt, czyli do stacji i tutaj macie standardowe wtyki znane z fotowoltaiki, czyli M C cztery. Można sobie podłączyć po prostu tutaj jakiś panel słoneczny, żeby naładować tą stację. No i oczywiście ostatni kabel, którym naładujecie tą stację bezpośrednio z gniazdka zapalniczki samochodu, tak jest. Jadąc sobie gdzieś tam, podróżując, warto korzystać wtedy z tego, że mamy prąd w samochodzie, który raczej powiedzmy, że jest darmowy, chociaż nie wnikajmy w te tematy, bo każdy pobór prądu, nawet z jadącego samochodu, to jest troszeczkę większe zużycie paliwa. Ale w każdym razie możecie sobie naładować tą stację również podróżując samochodem. Także wszystko mamy, słuchajcie, pod ręką i to mi się naprawdę podoba w tych stacjach. W każdej powinno coś takiego być, natomiast nie w każdej jest i trzeba pamiętać, żeby te przewody po prostu ze sobą zabrać, jeśli się gdzieś tam wybieramy. Ta stacja ma pojemność dwa tysiące czterdzieści osiem watowgodzin.
Czyli gdybyście podłączyli tutaj urządzenie, które czerpie dwa tysiące watów, to powinno działać przez godzinę. To by było na tyle co do specyfikacji. Sprawdźmy, jak działa. Oczywistą rzeczą na wykorzystanie takiej przenośnej stacji ładowania, szczególnie w terenie, będzie ładowanie różnych urządzeń, na przykład dronów. W tym momencie ładuję sobie tutaj D J I Mini cztery Pro, radyjko do niego, tutaj jakieś GoPro, wszystko jest podłączone w tej sekcji. Jeszcze mamy trzy wyjścia wolne. I dla takiej stacji akurat takie rzeczy to będą zupełną pestką. Jest tylko trzydzieści siedem watów w tym momencie na wyjściu, więc to jest nic w porównaniu do tego, co oferuje dwa tysiące czterysta watów. Więc mówię, sprawdzam. Podłączymy sobie, słuchajcie, grzejnik dwa tysiące watów i zagotujemy sobie tutaj dwie szklanki wody w takim moim czajniczku turystycznym sześciusetwatowym. Zobaczymy, jak teraz sobie ta stacyjka z tym poradzi. Słuchajcie, nie będę nawet tych dronów rozłączał. Podłączymy sobie grzejnik, włączymy sobie sekcję A C i uwaga, odpalamy wentylator na jedynkę. I teraz grzanie na jedynkę. tysiąc, zobaczcie, tysiąc watów na wyjściu w tym momencie jest. Odpalamy dwójkę i co się dzieje? tysiąc dziewięćset czterdzieści watów poboru mocy. Tutaj sobie nawet wziąłem specjalnie, żeby zobaczyć, żeby udowodnić Wam, że to się grzeje. <laughs> Tutaj kamerę termowizyjną. sto dwanaście stopni, słuchajcie, w tym momencie daje, także można by tego użyć jako ogrzewanie, ale no, na długo tego prądu raczej nie wystarczy, a dokładnie w tym momencie trzydzieści minut, więc jeśli chodzi o ogrzewanie, to taka stacja nigdy się nie sprawdzi. Nie liczcie na to, nie bierzcie w ogóle tego pod uwagę. Zawsze jeśli chcecie sobie ogrzać, nie wiem, namiot czy tam kampera, to lepiej wykorzystajcie jakiś biokominek niż coś takiego, bo to jest po prostu marnowanie energii. Wpinamy sobie teraz czajnik, włączamy sześćset dwadzieścia pięć watów poboru mocy w tym momencie. No, tak jak mówiłem, czajniczek sześćset watowy. Stacja ma w tym momencie pięćdziesiąt cztery procent pojemności, dziewięćdziesiąt jeden minut do końca baterii, sześćset dwadzieścia pięć watów poboru mocy w tym momencie, czyli czajnik plus dron. Zobaczcie, woda wrze. Da się? Da się. Z takiej stacji naprawdę uratujecie sobie, nie wiem, imprezę, uratujecie sobie wyjazd, uratujecie sobie sytuację, w której po prostu nie ma prądu, a przydałby się. Uważam, że takie stacje zasilania nie są stworzone do tego, żeby zasilać akurat domy, no bo to są przenośne stacje, idealnie sprawdzą się na kempingu, gdzieś tam poza domem. No ale cóż, zawsze to robię, więc teraz też podłączymy tą stacyjkę, zobaczymy, jak sobie poradzi z zasilaniem podstawowych rzeczy w moim domu, czy tam dwie lodówki, telewizor, światło. No i będę musiał odłączyć pompę, e, ciepła, niestety, No i fotowoltaikę na dachu, żeby nam się tutaj nic nie zwarło, ale to już mam obcykane, spoko, pokażę Wam, jak ja to robię. Słuchajcie, dzisiaj słoneczko świeci, aż żal rozłączać fotowoltaikę, ale muszę to zrobić, żeby przetestować tą stację. Zacznę od tego, żeby po prostu wyłączyć ją, żeby to było wszystko bezpieczne. Proszę bardzo, wyłączone. Jeśli oglądaliście wcześniejsze moje odcinki, to wiecie, jak wygląda moja tablica rozdzielcza, dokładnie w ten sposób. I teraz tak, już sobie tutaj odłączyłem sekcję, która się nazywa pompa ciepła i sekcję, która nazywa się studnia głębinowa, ponieważ to są rzeczy, które wymagają zasilania trójfazowego, a ja mam zmostkowane po prostu jedną fazę na trzy, więc wiecie, taka mała kombinacja, ale ona po to jest zrobiona, żeby móc po prostu korzystać ze wszystkich gniazdek i z wszystkich innych obwodów jednofazowych w domu. Nic innego trójfazowego nie mam. Tutaj mam główny przełącznik zasilania. W tym momencie jest włączona sieć, wiadomo, trzy fazy się świecą. I teraz sobie rozłączymy to. W tym momencie w domu nie ma prądu, zresztą widzicie, światło zgasło. No i co? Przełączymy sobie na agregat. Pyk. I w tym momencie do głosu dochodzi gniazdo, które jest zamontowane z boku domu. Dobra, przewód od stacji jest podłączony. No i teraz pozostaje nam tylko włączenie tego pod którekolwiek tutaj z gniazd dwieście trzydzieści woltów w tej stacji. No i chwila prawdy polega na tym, że włączamy zasilanie stacji. Jak nie wybuchnie, to będzie dobrze. Uwaga. I co się dzieje? Aha, jeszcze jest niewłączona sekcja A C. Tutaj się ją włącza, słuchajcie. Pyk. I teraz dopiero chwila prawdy. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to widać. Zobaczcie, trzysta watów, dwieście trzysta watów w tym momencie jest poboru ze stacji. No bo coś tam się w domu poruchamiało. Pewnie lodówki, jakieś światełko, telewizor i te sprawy. Zobaczcie, teraz sto czterdzieści watów tylko. sto czterdzieści sześć. Aż nie do uwierzenia. Dobra, idźmy do domu, zobaczymy, co się włączyło. Widzę, że się światełko włączyło. I co my tutaj mamy? Wszystkie trzy fazy się, <laughs> słuchajcie, świecą, czyli moje oszustwo zadziałało. No i mamy prąd. Pyk, proszę bardzo. Zasilanie prosto ze stacji. Pompa wyłączona, jak widać, no bo tutaj by była niezła jazda, ale światełko, cyk, działa. Działa. No to może zostawię parę świateł włączonych w domu, tu może, nie wiem, w łazience, tu w korytarzu. Mikrofala świeci. Zobaczcie, dwie minuty temu był restart, bo się restartował zegar. Lodóweczka świeci, wszystko działa. Żeby nie było, to uruchomimy sobie jeszcze telewizor. Tak swoją drogą to nie korzystam z satelity, tylko z internetowej telewizji, akurat z Playa. Jak widać, wszystko działa, a skoro działa, to znaczy, że internet w całym domu też działa.
Także no jest wygoda. Dobra, zostawię sobie to włączone. No i dajmy na to, że zagotujemy sobie, słuchajcie, wodę na indukcji, ale ustawię sobie na dziesiąteczkę. I teraz idźmy zobaczyć, <laughs> jaki jest pobór mocy. No i jaki mamy pobór, słuchajcie, z gotującą się wodą osiemset dwadzieścia watów. Chodzi telewizor, gotuje się w tym momencie woda na indukcji, świecą się jakieś światełka w domu, chodzą lodówki, znaczy lodówka i zamrażarka w sumie, w spiżarce jeszcze. I zobaczcie, da się zasilić z takiej przenośnej stacji zasilania nawet cały dom, chociaż mówię, to urządzenie raczej nie jest zaprojektowane do tego, ale zawsze pokazuje, że się da, no i sami widzieliście. Słuchajcie, chciałem wam jeszcze jedną rzecz pokazać, ale troszeczkę słabo to widać, a mianowicie to, że pokazany jest tutaj czas do końca akumulatora tej stacji i pokazuje mi tutaj dokładnie siedemdziesiąt dziewięć minut, a stacja jest naładowana w pięćdziesięciu dziewięciu procentach w tym momencie. Często y, pytacie w komentarzach pod y, recenzjami tych stacji zasilania, czy można nią zasilić y, piec C O, taki na ekogroszek, y, w przypadku braku prądu w sieci, żebyście po prostu mieli ciągłość pracy tego pieca. No to słuchajcie, taką stacją pewnie z dziesięć piecy pociągnie bez problemu. No i zobaczcie, teraz gdyby nie było prądu po prostu w domu, a często u mnie tutaj na wsi są takie braki w dostawach prądu, no to przez te co najmniej dwie godziny mógłbym sobie pożyć normalnie jeszcze w takich warunkach komfortowych. Mógłbym sobie coś tam ugotować, obejrzeć telewizję i posiedzieć po prostu przy świetle, jeśli akurat byłoby to po zmroku. Dobra, wyłączamy. No wcześniej używałem tego agregatu, no ale teraz stoi po prostu i się kurzy. Chociaż w razie czego warto też takie coś mieć. Jeszcze tylko jedna rzecz, bo wiem, że sporo kontrowersji było o ten przewód, który sobie zrobiłem, który jest zmostkowany z jednej fazy na trzy, bo wiele osób było oburzonych, jak to w ogóle można tak zrobić, żeby z jednej fazy zrobić trzy, przecież to jest niebezpieczne i w ogóle i tak dalej. Słuchajcie, to jest tylko po to zrobione, żeby w moim domu, w każdym gniazdku był po prostu prąd, a nie po to, żeby zasilać urządzenia trójfazowe. Come on. Tutaj mamy takie pokrętło, którym możemy sobie ustawić moc, z jaką chcemy ładować tą stację. A po co to jest zrobione? Ano po to, żeby przedłużyć po prostu żywotność akumulatorów. Akumulatory, które tutaj są w środku, to są LiFePO cztery, czyli najlepsze, jakie można sobie wyobrazić. Więc warto by było, żeby przedłużyć ich żywotność maksymalnie. I wtedy możemy sobie ustawić, tutaj mamy do wyboru trzysta watów, pięćset watów, siedemset, dziewięćset i maksymalna moc ładowania z sieci to jest tysiąc sto watów. Taką mocą z gniazdka, to już podane w minutach, osiemdziesiąt sześć minut do pełnego naładowania tej stacji z pięćdziesięciu procent. Także tak to wygląda. Można też tutaj stosować ładowanie takie kombinowane, czyli ładujemy sobie z sieci i ładujemy jednocześnie z panela fotowoltaicznego, co jest naprawdę bardzo, bardzo fajną opcją. Ale też, tak jak wspomniałem, można tą stację naładować z samochodu.
Ładowanie w samochodzie. Oczywiście optymalnie byłoby mieć tutaj gniazdo zapalniczki z tyłu, bo kabelek jest raczej za krótki, żeby sięgnął mi tam do przodu, do kokpitu. Także przenosimy stację jednak w drugie miejsce. Postawiłem sobie tą stację na razie tak na siedzeniu, żeby sprawdzić, czy to wszystko działa, ale wiecie co? Raczej nie proponuję na zgaszonym silniku ładować, bo nie ma sensu transferować po prostu prądu z akumulatora do stacji. Chodzi o to, żeby ładował się po prostu bezpośrednio, powiedzmy, z alternatora. Oczywiście przez akumulator wszystko jest buforowane. No i zobaczcie, ile mamy mocy ładowania w tym momencie. sto cztery waty. sto cztery waty ładowania z gniazda zapalniczki w samochodzie. To jest absolutnie wystarczająco, żebyście sobie podładowali taką stację podczas przemieszczania się z miejsca na miejsce albo po prostu podczas wyjazdu na wakacje. Także to działa. Do każdej przenośnej stacji zasilania, tak samo jak do tej, można podłączyć przenośny panel słoneczny, żeby móc tą stację po prostu naładować sobie słoneczkiem. I ja mam tutaj właśnie taki panel z zestawu, to jest S P dwieście z pomarańczową rączką, różne kolory są do wyboru akurat, ale też różne moce, także możecie sobie zobaczyć na stronie. No i teraz postaram się podłączyć ten panel, pokażę Wam, jak to wygląda. No i zobaczymy przez kilka godzin dzisiejszego dnia, ile będzie w stanie doładować tą stację. Zaczynamy. Przede wszystkim ten panel nie jest jakiś specjalnie ciężki, można go bardzo szybko rozłożyć, zaraz Wam pokażę. Proszę bardzo, dosłownie takim ruchem wystarczy sobie tylko tutaj zrobić coś takiego jak wypuszczenie tych nóżek z tyłu, które są rozkładane i zobaczcie, panel sobie teraz stoi niezależnie. Ważna rzecz, żeby ustawić go centralnie do słońca. Podłączamy teraz, pokażę Wam, o co chodzi tutaj. Stacja będzie tu w cieniu. Tak się to prezentuje. I teraz tak, y, przewody, które należy podłączyć do stacji, znajdują się tutaj w tej kieszonce, a tak wygląda panel generalnie z tyłu. On się składa z czterech takich części, także bardzo łatwo to fajnie można złożyć. No i nóżki, które są rozkładane, można je też odpowiednio ustawić, jeśli chodzi o ten kąt w stosunku do słońca. No i teraz tak, wyciągamy sobie przewody. Te przewody są zakończone standardowymi wtyczkami M C cztery, pod które dopiero dalej podłączamy sobie przejściówkę, no bo w zależności jaką mamy stację, taką wtyczkę sobie dopasowywujemy. Jest tutaj, widzę, X T sześćdziesiąt, X T dziewięćdziesiąt i ta druga to nie wiem, jak się nazywa. W każdym razie do tej stacji przewidziana jest ta największa, najgrubsza wtyka X T dziewięćdziesiąt i ją sobie za chwilę podłączymy. Maksymalne wejście pięćdziesiąt woltów. Nie można przekroczyć pięćdziesięciu woltów, jeśli byście chcieli tutaj zasilić tą stację, ładować, nie wiem, może jakimś większym panelem. Dobra, panel podłączony. Zobaczmy, jakie mamy wskazania w tym momencie. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze na ekranie, ale zobaczcie, sto sześćdziesiąt trzy waty mocy ładowania w tym momencie mamy bezpośrednio z panela słonecznego. Stacja ma trzydzieści cztery procent w tym momencie naładowania. No i co? Zostawimy sobie na jakieś trzy godziny, zobaczymy z trzydziestu czterech procent w trzy godziny, ile jest w stanie się naładować. Taki zestawik. Jakby tego nie nazwać, słuchajcie, to jest niezależna, przenośna elektrownia słoneczna, którą możecie sobie uruchomić wszędzie, no i z niej korzystać. dwa tysiące czterysta watów na wyjściu. No jest trochę. Słuchajcie, minęły trzy i pół godziny, trochę, y, przedobrzyłem. Słońce już jest na tyle nisko, że pewnie już nie ma ładowania. Nie, chociaż jest, słuchajcie, sześćdziesiąt jeden watów w tym momencie jeszcze jest ładowania. To nie jest mała moc, także spoko. Słuchajcie, tam było chyba trzydzieści cztery procent, a jest, widzę, sześćdziesiąt cztery procent, czyli trzydzieści procent podładowała się stacja ze słońca w ciągu trzech i pół godzin. No w takim okresie, jaki mamy teraz, czyli jeszcze zimowy, to nie jest naprawdę źle, to jest bardzo dobry wynik. Chyba jeszcze ją trochę zostawię, niech się podładuje. sześćdziesiąt watów drogą nie chodzi. No to co? Sprawdźmy sobie jeszcze, jak działa w trybie U P S-a, bo chwalą się w instrukcji, że działa bardzo dobrze. No i to mnie cieszy, bo naprawdę czasami mam takie sytuacje, że tutaj odłączą mi prąd i podczas montażu czy drukowania są po prostu nerwy niepotrzebne. Słuchajcie, tutaj mam sieć, tak? Wziąłem sobie, przedłużyłem po prostu. Kabelek jest wpięty, zasilamy w tym momencie stację z sieci. Zresztą widzicie, że trzysta watów mocy ładowania, czyli ten najniższy tryb, jaki tutaj mamy. No i teraz tak, podłączyłem sobie tutaj po prostu komputer i swój monitor pod te dwa gniazdka. Włączę sobie sekcję A C, żeby po prostu zapodać prąd na te gniazdka. No i odpalamy mój komputerek Mac Mini. Dużo prądu akurat nie potrzebuje, no bo on mało czerpie prądu, ale monitor już sporo więcej. Dobra, widzę, że się uruchamia. Wszystko, słuchajcie, robię na longu, żeby Wam pokazać, że to faktycznie działa, no bo musi działać. Skoro piszą, że działa, to musi działać. Zobaczcie, już się uruchomił system. Pobór mocy w tym momencie jakiś taki mamy znikomy, no bo część mocy jest jednak bezpośrednio zaspokajana z sieci. Zobaczcie, wzrosło nam zresztą z trzystu do tam trzystu jedenastu watów i tu dziewięć, czyli gdzieś tam się to wszystko rozkłada. I teraz tak, co by było, gdyby zabrakło w tym momencie prądu w sieci z powodu jakiejś niespodziewanej awarii? Zasymulujmy to w takim razie. Robię coś takiego.
I co się dzieje? Słuchajcie, prąd od stacji jest odłączony. Zobaczcie, nie ma ładowania. zero, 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 zero. Nie mamy żadnego ładowania z sieci, natomiast na wyjściu w tym momencie pojawiło się czterdzieści osiem watów poboru mocy i komputerek działa, nic się tutaj nie wydarzyło. Także spokojnie możecie użyć takiej stacji po prostu jako U P S i nie mówię, że tutaj tylko do komputera, tylko tak jak wspomniałem wcześniej, ja akurat używam do drukowania na drukarce trzy D, ale no, różne, e, potrzeby różni ludzie mają, więc jeśli zastanawialiście się, czy coś takiego będzie działało w trybie U P S A, no to jak najbardziej tak. Jeśli chodzi o jakieś plusy, minusy, to w sumie nie za bardzo widzę jakichś tutaj szczególnych, drastycznych minusów. Może troszeczkę denerwuje mnie ta klapka z jednej i z drugiej strony, że trzeba pamiętać, żeby otworzyć ją jednak, gdy się korzysta w takim troszeczkę mocniejszym stopniu z tej stacji. Każdy ma jakieś tam swoje potrzeby na wykorzystanie tego urządzenia, nie ma co tutaj hejtować, że lepszy jest, e, agregat, a takie coś to jest w ogóle nie wiadomo dla kogo. Jak najbardziej, e, są na to klienci i ja jestem na pewno jednym z nich, oprócz właśnie używania w terenie, ładowania dronów, czy po prostu zabieram sobie też na różne pikniki, na imprezy plenerowe, to tak samo nawet w domu to wykorzystuję, tak jak widzieliście, więc generalnie zdecydowanie mogę polecić. Link z kodem rabatowym znajdziecie w opisie filmu. To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Cześć.